Witam serdecznie wszystkie panny na nowym czytaniu pod tytułem Ty w stosunku do swojego partnera, czyli Ty i on lub ona. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, jakie będą relacje między Wami, jak będzie się układał ten miesiąc. Są to wszystkie związki partnerskie, luźne, małżeńskie. Zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało dla panien w miesiącu lutym. Ze swej strony zapraszam Was do y, subskrybowania mojego kanału, do y, klikania łapek, y, do komentowania również, jeżeli macie taką ochotę. Jeżeli chcecie czytania prywatne lub zadać jakieś pytanie do kart, to zapraszam Was również do pisania na mojego maila, który znajduje się poniżej każdego filmiku. Zobaczmy, jakie energie będą dla panny w lutym dwa tysiące dwudziestym pierwszym w jej relacjach z partnerem. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Panna. Jakie będą uczucia i emocje względem partnera? Jaka jest podstawa działania, co wnosisz w tą relację? Co możesz ukrywać przed swoim partnerem? O czym myślisz względem swojego partnera? Co wnosisz w tą relację? Więc jakie są Wasze uczucia i emocje względem partnera? Myślę, że panny w tym miesiącu będą chciały się troszkę wyciszyć, będą chciały się trochę oddalić od swojego partnera. Być może potrzebują czasu na to, żeby sobie pewne sprawy przemyśleć. Potrzebują dojść do wewnętrznej równowagi. Być może będą potrzebowały czasu na to, żeby przemyśleć sobie pewne sprawy odnośnie waszego związku. Potrzebują po prostu czasu, żeby uzdrowić swoją duszę, żeby przemyśleć po prostu dalsze etapy działania lub też jak powinna ta relacja wyglądać, Może być sytuacja, że coś tutaj były jakieś konflikty, były jakieś nieporozumienia i teraz potrzebujesz się po prostu oddalić chwilowo, odciąć od świata i w samotności uporządkować sobie swoje myśli. Myśli i uczucia, bo potrzebujesz pobyć po prostu z samym sobą. Jaka jest podstawa Twojego działania, co wnosisz w tą relację? No widać, że biłeś się tutaj, biłaś się tutaj z jakimiś myślami. Coś poszło nie po Twojej myśli, pojawiły się jakieś sytuacje, które spowodowały, że zaczęłaś się zastanawiać nad dalszą, nad dalszym rozwojem tej sytuacji. Być może doszło do jakiegoś starcia, do jakiejś rywalizacji. Być może była tu jakaś walka o, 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 o władzę. Być może jedno z Was chciało być bardziej, mieć więcej do powiedzenia niż, niż drugie. Być może było tu po prostu zbyt szybkie działanie jakieś z jednej lub z drugiej strony i doszło do konfliktu. Być może też zostały zerwane te kontakty między wami, ale nie, niekoniecznie. Być może też w związku po prostu doszło do jakiegoś, do jakichś zatarczków, do jakichś kłótni i <clears throat> o jakieś całkiem zresztą błahe sprawy, bo to nie są poważne sprawy, to są buławy, więc tutaj po prostu mogły być jakieś potyczki słowne, jakieś przepychanki, które doprowadziły do konfliktu i teraz być może właśnie próbujesz się skoncentrować, skupić się nad sobą, przemyśleć sobie pewne sprawy i dojść ze sobą do ładu. To, co do, odchodzi do przeszłości, o czym nie mówisz swojemu partnerowi w tej chwili, to czwórka buław, która mówi o tym, że no, czułeś się bardzo zadowolony w tym związku i, i czułeś się bardzo pewny i, i stabilny. Natomiast no, z jakichś powodów teraz być może nie jesteś gotowy do, do, do zaangażowania się uczuciowego do końca. Nie masz z tego tytułu przyjemności, żeby, żeby się zaangażować ponownie w tą relację, w ten związek. Być może jest właśnie takie oddalenie, chłód emocjonalny w tej chwili.
I póki co nie jesteś zdecydowany na to, jak powinna wyglądać dalej Twoja relacja z tą osobą. I mówi o tym, że na razie nie chcesz się spotykać, nie chcesz się angażować emocjonalnie w ten związek. Póki co potrzebujesz czasu i przemyślenia. Wiesz o tym, że, że wcześniej było dobrze, że wcześniej się w jakiś sposób między Wami układało, ale na ten moment y, musisz pewne sprawy sobie przemyśleć, bo nie do końca y, czujesz się szczęśliwy i spełniony w tym związku. Potrzebujesz po prostu czasu dla <clears throat> samego siebie. Co masz w myślach, co myślisz o tej osobie? Są jakieś tajemnice, są jakieś niewyjaśnione sprawy, które ci leżą na sercu. Są, jest dużo też lęków i obaw. Być może nie masz zaufania do tej osoby, być może myślisz, że ona coś ukrywa przed tobą, nie mówi ci wszystkiego. Być może jesteś zazdrosna też o tą osobę, czy zazdrosny i czujesz pewien strach i boisz się o to, masz złe przeczucia, że może się coś nie udać. Być może myślisz, że ta osoba cię w jakiś sposób y, oszukuje. Y, I w tym, y, w takiej energii y, w tej chwili jesteś, takiego, y, takiej niestabilności, z takim, takiego zamieszania. Y, dlatego też być może właśnie ten eremita jest potrzebny, żebyś y, oddalił się emocjonalnie w tej chwili i skupił się na sobie. Karty pokazują też, że to, co wnosicie w tą relację, to w tej chwili jest Wam bardzo, bardzo ciężko. Pewna sytuacja Was przytłoczyła, pewna sytuacja spowodowała, że nie jesteście w stanie na ten moment dźwignąć tego wszystkiego, co do Was przyszło. Na ten moment ten związek Was przytłacza. Być może czujecie się bardzo ciężko w tej sytuacji, czujecie bardzo duży ciężar w związku z tym, co, co się między Wami zadziało. Być może jedna ze stron więcej wnosiła w ten związek, a druga znacznie mniej się angażowała i w tej chwili nie macie na to siły, żeby się w to angażować. To pokazujecie tej drugiej osobie, że ta relacja na ten moment jest dla Was ciężka, czujecie się przemęczeni, zniechęceni. Być może też zobaczymy zresztą ta druga osoba za bardzo Was obarcza swoimi problemami i nie jesteście w stanie tego wszystkiego dźwigać na swoich barkach. Zobaczmy, jak to wygląda u tej drugiej osoby w relacjach panny.
Jak to wygląda u partnera panny na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Jak ta relacja przedstawia się u panny? Zobaczmy, jak ta relacja przedstawia się, będzie się przedstawiała u panny. Jaka jest, jakie są wasz, jakie są uczucia, emocje tej osoby względem Was? Przesunę tu trochę te karty. I tu mamy dziewiątkę. Jaka jest podstawa? Dobrze. Jak, co wnosi w tą relację ta osoba? Co ma w myślach ta osoba? Co myśli o waszej relacji z wami? Czego wam nie mówi? I co wnosi w tą relację, co chce wam dać? Więc ta osoba w tej chwili, ona jest tak jakby skupiona w tej chwili na, bardziej na sobie. Być może ona widzi waszą postawę, widzi, jaką macie w tej chwili energię i postanowiła się bardziej wycofać w głąb siebie, skupić się na swoich potrzebach, na tym, żeby być z siebie zadowolonym. Ale może być też sytuacja, że ona wam też się pokazuje tak jako taka osoba skupiona na sobie, a wam to po prostu przeszkadza, wam to po prostu nie pasuje i chcielibyście, żeby ta osoba bardziej zaangażowała się w związek, a nie była skupiona wyłącznie na własnych potrzebach i na własnych odczuciach, bo ta osoba widać, że ona na ten moment bardziej skupia się na sprawianiu sobie przyjemności, na odnoszeniu, na takim szczęściu emocjonalnym, na, na własnej wygodzie materialnej czy też emocjonalnej. Chce spełniać swoje marzenia i swoje pragnienia. I, a z drugiej strony chce bardziej korzystać z życia, a mniej być może angażować się w związek z wami.
Co jest podstawą działania, co wnosi w tą relację? Widać, że ta osoba chce zacząć nowy początek z Wami. Ona jest nastawiona na to, żeby rozpocząć coś od nowa, żeby się, żeby wejść w ten związek, żeby się otworzyć na Was. Chce nowego początku, zależy jej na tym, żeby zakończyć to, co do tej pory nie służyło w tym związku i takie zatoczy, zatacza się po prostu koło, czyli znowu znajdujemy się w punkcie wyjścia i ta podróż zaczyna się od nowa, czyli ona ma świadomość tego, że może z Wami rozpocząć nowy początek. Coś się tam skończyło, jakieś niezadowolenie, jakieś kłopoty między Wami były, ale ona uważa, że możecie zacząć wszystko od nowa i wejść jakby z nową kartą i zacząć wszystko na nowo. Natomiast co, co trzyma w ukryciu przed Wami, co odchodzi do przeszłości? Może być tak, że przy tej zresztą karcie dziewiątki kielichów może się pokazywać, że ta osoba rzeczywiście do tej pory była bardzo skupiona na sobie, na własnych potrzebach, na tym, żeby być z siebie przede wszystkim zadowolonym, spełniać swoje zachcianki. To jest osoba, która jest bardzo władcza, jest to osoba, która ma wszystko, co jej do życia jest potrzebne, ma praktyczne podejście do życia, jest pewna siebie, jest, ma zapewniony byt materialny, wie jak obracać pieniędzmi, niczego jej nie, nie brakuje do szczęścia. Jest to osoba o bardzo silnym charakterze, taka praktycznie podchodząca do, do życia i która czuje się usatysfakcjonowana tym życiem. Ma wszystko to, co, co potrzebne jest jej w życiu. I to, co ukrywa przed Wami, może być pokazaniem tego, że ona jest zdolna do tych, do tego, by być takim partnerem dla Was, z takim stabilnym, pewnym, który jest Wam w stanie zapewnić też tą stabilność, jest Wam w stanie zapewnić Wszystko to, o czym marzycie, spełnić Wasze marzenia, spełnić Wasze pragnienia, być dla Was wsparciem uczuciowym, stworzyć z Wami rodzinę. Być może ta osoba właśnie tego nie pokazuje przed Wami, nie chce do końca pokazać, że angażuje się w pełni w ten związek, ale przy karcie świata widać, że ona chce się zaangażować w ten związek. Być może na zewnątrz wygląda tak, jakby ona była, spełniała tylko swoje marzenia i myślała tylko o sobie, ale tak naprawdę ta osoba jest otwarta na związek z Wami, zwłaszcza też, że w myślach, jeśli chodzi o Was, ona jest bardzo nastawiona na uczucia i myśli o tym, żeby te uczucia Wam podarować. Może być też tak, że nie potrafi tego okazywać, bo król kielichów często przedstawia osobę, która jest bardzo zaangażowana emocjonalnie, ale nie potrafi do końca wyrażać tych swoich uczuć i być może ta osoba nie okazuje tych uczuć, ale ta osoba bardzo poważnie myśli o tym, o tym, że żeby być w związku z Wami. I no przy tych dwóch kartach to mm, widać tu, że ta osoba bardzo chciałaby iść w Waszym kierunku. Natomiast Wy z jakichś powodów tu, z jakichś dylematów, z jakichś powodów jakichś ciężkości na sercu nie chcecie, chcecie się na razie odizolować i wstrzymać od tej relacji. Natomiast po drugiej stronie widać, że ta osoba jest bardzo zaangażowana i chciałaby. Przede wszystkim to, co wnosi w tą relację, ona chce kontaktu z Wami. Chce wiadomości, chce, chce kontaktu, chce ponownie z Wami wejść w relację, oczekuje tego, być może nawet pierwsza wyciągnie rękę do Was. Będzie szukała tego kontaktu z Wami, bo tak też karty pokazują. Zobaczmy, co ten miesiąc przyniesie dla Was, co miesiąc luty przyniesie tutaj dla panien w tej relacji. Co miesiąc luty przyniesie Wam w tej relacji. Karty pokazują, że ta relacja wróci z powrotem na swoje tory albo rozpocznie też swój bieg od nowa. Widać tu, że dojdzie do zwycięstwa, Wy się porozumiecie ze sobą, będzie kontakt, widać, że będzie wymiana wiadomości, będą rozmowy, dogadacie się świetnie ze sobą, dojdziecie do porozumienia. Widać, że jest to duży potencjał i duże zwycięstwo w tej relacji.
Skupicie się na tworzeniu domu, skupicie się na budowaniu rodziny albo też na budowaniu tego związku. Być może właśnie od podstaw, czyli tak jak wasz partner, druga osoba o tym myśli, żeby zacząć coś od nowa, to karty właśnie pokazują, że jest duży potencjał na to, żeby się skupić w tej chwili na budowaniu tej stabilizacji, budowaniu czegoś nowego, na, na tym, żeby stworzyć tą stabilność między wami, że jest dużym, jest także na tym, że związek ma bardzo duże możliwości dalszego rozwoju, tylko trzeba skupić się na stabilności i na dobrobycie, na tym, żeby dojść do porozumienia między wami. Zobaczmy, jaka karta anielska, jakie przesłanie anielskie dla panien na ten miesiąc. I mamy tu kartę bądź otwarty na to, co nowe. Czyli jeżeli faktycznie dojdzie tutaj do tej wiadomości, dojdzie do kontaktu między nami, to nie zamykaj się w sobie, przemyśl sobie wszystko to, co do tej pory między wami tu było i otwórz się na to, co nowe, bo to może ci przynieść spełnienie. Dziękuję wszystkim pannom i do zobaczenia.